W tym zadaniu musimy obliczyć granicę, czyli lim przy x dążącym do 2 z wyrażenia x kwadrat minus 4 podzielić na x kwadrat plus 4x minus 12. Żeby policzyć taką granicę w punkcie, to na początku warto sprawdzić, co się dzieje, gdy podstawimy pod x w takim wyrażeniu tą liczbę, do której x ma dążyć, czyli w naszym przypadku dwójkę. I jeżeli wyjdzie jakaś konkretna liczba rzeczywista, no to to będzie ta szukana granica. No to podstawiamy pod x dwójkę, 2 do drugiej minus 4 podzielić na 2 do drugiej plus 4 razy 2 minus 12, to się równa. W liczniku otrzymujemy 4 minus 4, czyli 0 i w mianowniku 4 plus 8 to jest 12, minus 12 też niestety 0, czyli wyszło nam wyrażenie nieoznaczone 0 przez 0 i musimy coś z tym fantem zrobić. W takiej sytuacji, gdy wychodzą dwa zera, to oznacza, że ta liczba, którą podstawiliśmy i w liczniku, i w mianowniku, jest miejscem zerowym licznika i mianownika, czyli jeżeli rozłożymy na postać iloczynową licznik i mianownik, to pojawią się tam nawiasy x minus 2, które będziemy mogli skrócić i nasza sytuacja się poprawi, czyli napiszmy, że ta nasza granica jest równa granicy przy x dążącym do 2 z wyrażenia i rozkładamy wzorem skróconego mnożenia licznik. X kwadrat minus 4 to będzie inaczej x minus 2 razy x plus 2 podzielić. No i w mianowniku też się spodziewamy takiego nawiasu x minus 2 razy x. No i co my tu musimy dopisać? Musimy dopisać plus 6, żeby minus 2 razy plus 6 dało minus 12. Sprawdźmy, czy jeszcze ta czwórka się tu zgadza. Minus 2x plus 6x to rzeczywiście plus 4x, czyli dobrze rozłożyliśmy mianownik na postać iloczynową. X minus 2 się skraca, no i otrzymujemy granicę przy x dążącym do dwójki z x plus 2 na x plus 6. Sprawdźmy, co się stanie teraz, jak podstawimy do tego wyrażenia pod x dwójkę. Może jeszcze napiszę tak porządnie, że to jest granica, to jest równe granicy przy x dążącym do 2 z tego wyrażenia x plus 2 podzielić na x plus 6. To się równa, no i podstawiamy 2 plus 2 podzielić na 2 plus 6 i już widać, że wyjdzie dobrze. Nasza granica jest równa 4 podzielić na 8, no to możemy jeszcze to uprościć, że to jest po prostu 1 druga. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu.